Siemanko, tutaj adixowyy. W dzisiejszym materiale chciałem wam pokazać bardzo fajny plugin do OBS-a Studio, który myślę, że wykorzystacie. Cały film praktycznie zaczerpnąłem od Leksia, także fajnie by było, jakbyście wpadli do niego na kanał i zostawili mu subskrypcję oraz napisali w filmie, że jesteście ode mnie. Sam tego pluginu używam na streamach, jak widzicie, często jak mam licznik, to są takie jakby fale muzyczne, które działają wtedy, kiedy muzyka gra. I chciałbym wam dzisiaj pokazać właśnie ten plugin, jak go zainstalować i przy okazji, jak może on naprawdę fajnie ozdobić nasze streamy. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, fajnie by było, jakbyś zostawił subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, ponieważ powiadomienia nie przychodzą z tego kanału, a fajnie by było, jakbyś na nowo zasubskrybował i również ten dzwoneczek cisnął i zaznaczył, że chcesz otrzymać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Przy okazji zapraszam was na nowego Discorda, link jest w opisie. Przy okazji fajnie by było, jakbyście wpadli, lecimy po 100 osób. No i w sumie to bez zbędnego przedłużania, widzimy się już za chwilę. Ok, moi drodzy, słuchajcie, na początek sobie wchodzicie oczywiście w link, który wam podam w opisie, pobieracie plugin i oczywiście już wam mówię, co dalej. Mamy na pewno już pobrany ten plugin. Następnie jak chcecie, możecie sobie to wypakować, to już od was zależy, a możecie zostawić to tak jak jest. No i mamy tutaj dwa foldery, data oraz OBS plugins. Wchodzimy w folder, gdzie mamy zainstalowanego OBS-a i mamy tutaj również datę oraz OBS plugins. No i praktycznie wchodzimy w tą datę, tutaj także OBS plugins i tutaj również mamy OBS plugins. Wchodzimy w ten folder i mamy coś takiego jak spectralizer. Następnie przenosimy sobie ten folder do tego folderu, gdzie mamy naszego OBS-a. Ja już tego nie będę robił, ponieważ już to mam tutaj przerzucone. Możecie zauważyć, że ten folder się tutaj znajduje. I tak samo robimy z tym poprzednim, czyli tutaj mamy OBS plugins. Wychodzimy sobie z powrotem. Teraz, żebym nie pomylił, to było to 64 bit i tutaj te trzy pliczki przerzucamy. Ja już tego nie będę robił, bo mam to zrobione. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o instalację, więc naprawdę banalnie prosta. Ale oczywiście w razie jakichkolwiek problemów zawsze możecie do mnie napisać i powiedzieć, że wam nie działa, to wam wtedy pomogę. Kiedy już wykonamy tą całą instalację, wchodzimy sobie do programu OBS, klikamy plusika bądź prawym dodaj Audio Visualizer. No i mamy tutaj nasz Audio Visualizer dodany, ten plugin działa oczywiście. Żeby wam działał, to musicie zrobić tego audio source'a na urządzenie audio, bo wtedy wam będzie to na 100% działało. Oczywiście potem wam to zaprezentuję, że działa. Możecie sobie tutaj filtry ustawić jakie chcecie, na przykład Monster Cata bądź jakiś inny. Pobawić się również kolorkiem, ustawieniami takie, jakie wam się podobają. No i w sumie to od was zależy, jak to będzie wyglądało, będzie naprawdę spoko. Ja wam mogę pokazać teraz na ekranie przykład, jak to wygląda mniej więcej. Także jeżeli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej. Z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnych filmów i siemanko.